dwudziestego piątego marca bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego przypada jubileusz w diecezji legnickiej. Tak, trzydzieści lat od powstania naszej diecezji. Jubileusze świętujemy w naszych rodzinach. Wszyscy dobrze wiemy, że bywają jubileusze małżeńskie. Jubileusze świętują także najróżniejsze organizacje czy stowarzyszenia świeckie. Dlatego dobrze jest skoncentrować naszą uwagę tak, by przeżyć jubileusz diecezji po chrześcijańsku. Jak to zrobić? A kiedyś uczył o chrześcijańskim sposobie świętowania jubileuszów święty Jan Paweł drugi. To oczywiście przy okazji wielkiego jubileuszu roku dwutysięcznego, ale wykorzystamy tę naukę, aby dobrze przeżyć nasz jubileuszowy legnicki rok. Otóż Jan Paweł drugi wskazywał, że słowo jubileusz jest słowem biblijnym, pochodzi z Pisma Świętego, zakorzenione więc w Bożym objawieniu. Przypomniał święty papież, że znajdujemy to słowo w Księdze Kapłańskiej, w Starym Testamencie, gdzie czytamy, aby wtedy co pięćdziesiąty rok obchodzić rok jubileuszowy i najważniejszym jego elementem ma być, czytam, każdy powróci wtedy do swej posiadłości i każdy wróci do swoich rodzinnych stron. Jan Paweł drugi przypomniał, mamy to rozumieć na sposób duchowy, a więc wrócić do duchowej własności, a więc w roku jubileuszowym z pełnym zapałem, z radością powrócić do swojego rodu duchowego. Dlatego jubileusz to powrót do duchowej własności, przypomnienie sobie fundamentów i tych momentów sprzed lat trzydziestu, kiedy diecezja powstawała, i tych wszystkich wysiłków przez kolejne lata tworzenia parafii, tworzenia instytucji diecezjalnych, tworzenia stowarzyszeń i, i ruchów kościelnych. Tego wszystkiego, co składało się na codzienność lat temu trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia, aż do dzisiaj. Oczywiście w tym powracaniu do duchowej własności na pierwszym miejscu trzeba postawić wielkie wydarzenie sprzed dwudziestu pięciu lat, a więc pielgrzymka świętego Jana Pawła drugiego do Legnicy, a więc zasiew słowa, które wtedy zostawił, to duchowe dziedzictwo należy do tego, o czym mówi nam Księga Kapłańska. Niech każdy wróci do swojej posiadłości, oczywiście posiadłości duchowej.
Czytamy w Księdze Kapłańskiej również, że kiedy przeżywamy rok jubileuszowy, każdy ma wrócić do swoich rodzinnych stron, a więc do swojego rodu. Dobrze wiemy, że w sensie duchowym takim rodem dla chrześcijanina jest Kościół Boży, kościelna wspólnota. I w tym wymiarze najbliższym nasze parafie, i w tym wymiarze nieco szerszym przecież zdarza się, że należymy do różnych stowarzyszeń, ruchów, do różnych przedsięwzięć kościelnych i w tym sensie szerokim, a więc diecezja. Powrócić, przypomnieć sobie, że jestem ochrzczony, przypomnieć sobie, że jestem wierzący, przypomnieć sobie, że jestem katolikiem, a jeśli tak, to bracia i siostry, wierzący, ochrzczeni razem ze mną są w tej wspólnocie. Takie niech będzie nasze świętowanie. Takie niech będzie nasze obchodzenie trzydziestej rocznicy powstania diecezji. Niech będzie prawdziwie jubileuszowe, czyli zgodne z przepisem Pisma Świętego. Nie tylko okrągła data, ale jeszcze bardziej wielkie bogactwo, duchowe dziedzictwo, do którego mamy powrócić jak do naszej posiadłości duchowej. I odkrycie na nowo wielkiego bogactwa i wzajemnego duchowego wsparcia i naszej duchowej rodziny, którą jest Kościół Boży. Wtedy, mówi nam prorok w Księdze Kapłańskiej, wtedy dacie znak na trąbie w całej waszej krainie i świętym uczynicie rok pięćdziesiąty, rok jubileuszowy, ogłosicie po całej krainie wyzwolenie dla mieszkańców, ten znak będzie wam ustanawiał rok wyzwolenia, a więc jubileuszowy rok. Wtedy każdy wróci do swej posiadłości i każdy z was wróci do swoich rodzinnych stron.